SEO bez agencji, część trzecia. Różnica między SEO a reklamami w Google Ads. SEO to gra długoterminowa. Wszyscy tak mówią. Potrzeba czasu, potrzeba wielu miesięcy, godzin, aby Google wpuściło mnie na pierwszą pozycję. Jeżeli będziesz robił standardowe SEO oparte na linkach, treściach, bez budowania brandu, tak. Ale jeżeli w pierwszej kolejności postawisz na budowanie brandu, masz powiedzmy 50 tysięcy przeznaczone na pozycjonowanie, ogarnij wszystkie social media, ogarnij rolki, TikToki, tak żeby jak największy ruch spływał do ciebie, wymyśl tą strategię i szybciej zdobędziesz pierwsze pozycje niż cała twoja konkurencja, bo ludzie będą znać twój brand. Google Ads polega na tym, że od razu wyświetlasz się wyżej w wyszukiwarce Google'a, czyli nie musisz czekać tego czasu, nie musisz robić całej tej strategii, po prostu będziesz pierwszy w wynikach wyszukiwania, jak odpowiednio zapłacisz i będziesz bił się z innymi konkurentami, którzy płacą. Czy Google Ads jest dla ciebie opłacalne? I tak, i nie. Możesz sprawdzić, co się stanie, jaki ruch wygenerujesz, czy twoja strona działa i jeżeli na przykład wydasz duże pieniądze, żeby w pierwszym na przykład 2 tygodniach być na pierwszej pozycji na dane hasło, które chcesz sprawdzić. I wtedy będziesz wiedział, jak konwertuje twoja strona, jaki jest CTR, będziesz wiedział, czy iść w SEO, bo być może od razu ci się zwróci Google Ads. Ale ważne jest odpowiednio dobrać frazy i całą kampanię. Taka jest różnica pomiędzy tymi dwoma platformami. Oczywiście w kolejnych rolkach wyjaśnię Ci, jak to wszystko zrobić, więc zapisz i pamiętaj, masz godzinę, żeby podjąć działanie. Jeżeli nie zrobisz nic, nigdy już nie wrócisz do kolejnej serii tych rolek i nigdy nie podejmiesz działań związanych z rozwojem twojej firmy. Nie bądź wujek, obserwuj.